Sobota w siłowni na ulicy Portowej w Sandomierzu minęła pod znakiem ciekawego seminarium dla zdrowia i sylwetki. Miłośnicy kulturystyki, fitnessu i zdrowego stylu życia w sobotę mieli niebagatelną okazję zdobyć nową wiedzę pod okiem wykwalifikowanej kadry trenerów. Wszystko za sprawą organizowanego seminarium, którego głównym tematem było równoważenie napięć mięśniowych wynikających z trudów życia w cywilizacji. Leszek Michalski, prezes Stowarzyszenia Sylwetka, twierdzi, że w erze promowanego zdrowego stylu życia każdy podąża za byciem fit i nie zawsze jest to zdrowe podejście do sprawy. Takie seminarium pomaga w zrozumieniu pod okiem fachowców spraw ważnych dla naszego zdrowia i wspiera w przede wszystkim w dążeniu do wyznaczonego celu.
Mamy tu świetnego trenera sylwetkowego, Krystiana Jędrychę, i on zaszczepił w ludziach ćwiczących na tej siłowni osirowskiej, mosirowskiej, jakby chęć poprawnego ćwiczenia. A teraz jest następny krok i ten następny krok objawia się tym, że ludzie chcą świadomie ćwiczyć, nie tylko poprawnie. No i przyjeżdżamy tutaj z wielką przyjemnością, bo jest pięknie zorganizowane wszystko, a ludzie są chłonni wiedzy, chcą. Chcą rozumieć, chcą posłuchać i uświadamiamy im, dlaczego tak mądrze ćwiczą.
Seminarium było znakomitą okazją do zasięgnięcia konsultacji oraz indywidualnych rozmów z prowadzącymi poszczególne bloki tematyczne. Uczestnicy mogli również skorzystać z porady profesjonalnego fizjoterapeuty. A taką wiedzę u specjalisty powinien zaliczyć każdy, kto planuje bądź poddaje się ciężkim treningom.
Jeśli trafimy na dobrego trenera, który współpracuje z rehabilitantem, po swojej ocenie pierwsze co, jeśli coś mu nie pasuje, powinien go odesłać do fizjoterapeuty i określić wspólne, wspólne działanie, żeby najpierw tego człowieka wyleczyć, a potem zacząć go trenować. Bo sama zmiana sylwetki, jeśli będziemy mieli jakąś czy wadę postawy, czy coś ukrytego w sobie, co będzie jakąś tam patologią narządu ruchu, nie będzie nam pomagać, a treningiem, który stricte chciał nam pomóc, żebyśmy ładnie na plaży wyglądali, zaszkodzimy sobie.
Gościem specjalnym wydarzenia był jeden z najlepszych kulturystów w Polsce, Marek Olej Olejniczak, który chętnie opowiedział o swoich początkach oraz doradził, jak odpowiedzialnie zacząć swoją przygodę i walkę o wymarzoną sylwetkę.
Ta przygoda była związana, na, tak jak w większości e, ludzi, którzy z, Wchodzą w trening siłowy jakąś przyczyną. No, przyczyną był, było uprawianie innego sportu, były też sporty walki, była lekkoatletyka, była gimnastyka oczywiście i też przez tą gimnastykę posmakowałem troszkę ćwiczeń siłowych, gdzie jest wiele elementów w gimnastyce, które są siłowymi. No i tak ta przygoda się zaczęła. Moim właśnie takim pierwszym trenerem był właśnie trener gimnastyki i chcąc poprawić pewne elementy związane z układem gimnastycznym, z przyrządami treningu gimnastycznym, no to zaczęły się przeplatać takie ćwiczenia siłowe. No i próbując coraz więcej tych ćwiczeń siłowych, nieświadomie wtargnąłem w świat treningu siłowego. Przerodził się to, przerodziło się to w kształtowanie sylwetki, bo jak się okazało, mam jakieś tam predyspozycje, gdzie odziedziczyłem na pewno po ojcu. Chciałem, żeby ludzie wiedzieli, że podejście do diety i do treningu jest też, powinno być odpowiednie. Odpowiednie tak jak stosowanie odpowiednich ciężarów. Nie duże lub małe, tylko odpowiednie w danym okresie, w danej dyspozycji naszego organizmu.
Jakbyś miał zachęcić kogoś, kto chciałby się wziąć za siebie i rozpocząć swoją przygodę ze sportem, kulturystyką, to jak byś to zrobił?
Po pierwsze, oczywiście e, używając różnych narzędzi, narzędzi mówiąc w cudzysłowie, czyli dieta, trening, suplementacja, e, odpowiednio rozsądnie dozując te narzędzia, na pewno użyłbym bardzo ważnej cechy, e, którą należałoby wziąć pod uwagę, to określenie celu. Jeżeli nie mamy określonego celu i nie wiemy, co chcemy z sobą osiągnąć, w jakim czasie, nie damy organizmowi realnego założenia, kiedy jesteśmy w stanie ten swój cel zrealizować, bo naszym celem może być po prostu chociażby zwykłe przygotowanie formy na plażę, tak zwane, tak? Chcemy dobrze wyglądać na wakacje, eksponować swoje ciało na plaży w stroju kąpielowym, to już jest nasz cel. Celem nie musi być od razu start w zawodach.
Uczestnikom ciekawego sportowego wydarzenia towarzystwa dotrzymał wiceburmistrz Sandomierza Paweł Niedźwiedź, który podziękował organizatorom za taką inicjatywę oraz pogratulował uczestnikom zapału. A że takie seminarium jest potrzebne i od czasu do czasu należy takie zorganizować, potwierdzają uczestnicy.
No, chcę poprawić swoją sylwetkę, mm, również jakieś zdrowie, ćwiczeniami, y, rehabilitacją, no, zadbać o swój wizerunek.
Dzisiaj czego się pani dowiedziała ciekawego?
No, takiego nowego, no na no to, co mogę zmienić w sobie, jak ćwiczyć, żeby sobie nie zrobić krzywdy na przykład. No wszystko pod okiem, pod okiem trenera, fachowo, nie sama, żeby sobie coś tam zaszkodzić.
Zawodowo pan trenuje?
Nie, nie, to hobbystyczne, tak.
Hobby. Dzisiaj znalazł się pan tutaj, bo
No bo chciałem coś nowego zobaczyć i usłyszeć od zawodowych kulturystów przede wszystkim, sylweciarzy.
Dzisiaj pan się dowiedział może, jak ćwiczyć pod okiem profesjonalnego fizjoterapeuty. Wcześniej to było obce, czy konsultował się pan jeszcze?
Nie no, fizjoterapeutów to ja dużo no, odwiedziłem, także mam z tym styczności, a każdy nowy fizjoterapeuta ma inny pogląd na, na, na życie, na świat, także coś nowego można się do, dowiedzieć przede wszystkim, nie?
Jakie jeszcze nowości dzisiaj pan się dowiedział?
No tutaj w, w tej grupie sylweciarzy jest, same są nowości, są gadżety takie, że niektóre siłownie w ogóle nie widziały na, na, na oczy, także można no, nowe, nowe urządzenia i przyrządy do ćwiczeń poznać i spróbować, jak to działa. Także wszystko jest nowe.
Takie seminarium jest od czasu do czasu potrzebne?
No konieczne, konieczne jest przede wszystkim, żeby uzupełniać swoją wiedzę, no i zmotywować ludzi do dalszego działania.
Organizatorem wydarzenia, które odbyło się w siłowni na ulicy Portowej, było Stowarzyszenie Instruktorów i Trenerów Sylwetka.